Witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj zaprezentujemy nowość od Panini, która jest dostępna w Polsce, czyli kolekcję kart Adrenalyn La Liga Santander sezon 2022-2023. Jak możemy się domyśleć, kolekcja wyszła ta w Polsce z jednego powodu, mianowicie jest nim Robert Lewandowski w Barcelonie. Jest to kolekcja ligowa, czyli La Liga. Kiedyś Panini w Polsce wydawało Ekstraklasę, teraz nie wydaje, więc przyszło nam zbierać La Ligę. Nowość w Empiku. Zestaw startowy, jak widzicie, był tylko na Hiszpanię, tutaj tylko nakleili cenę i kosztuje 50 zł. Jedna saszetka. Jest napisane, że 1 euro, w Empiku kosztuje 4,99, czyli 5 zł. I teraz tak, mamy Megapack, zestaw startowy, album, 5 saszetek, 3 karty limitowane, checklista. Kolekcja jest cała wydana w języku hiszpańskim, jak widać, tak też było na stronie napisane. No nic, nie ma co jakby przedłużać, rozpakowywujemy, sprawdzamy. Mam też jedną saszetkę i teraz w saszetce możemy trafić, jest rozpisane, o, fajnie widać. 340 kart bazowych, jedna karta Champions, 20 Escudos, 27 Energy, 4 de Oro, 5 Blindes, 1 na 2 saszetki, 18 diamentów, 3 Bravo, 1 na 4 saszetki, 18 Mastersów, 6 Imparables, 1 na 4,5, 21 Super Cracks, 1 na 5, 5 Ballon de Oro, 1 Ballon de Oro, 1 karta Championship i 1 karta Invincible, 1 na 45 saszetek. Sprawdzimy, co mamy tutaj. Jest to karta kupiona tak po prostu luzem, bo kolekcja jest cała kupiona w Empiku. Otwieramy, sprawdzamy, co mamy. Kolekcja wyszła tak naprawdę w tym tygodniu, ledwo co przed świętami, także jest to nowość, ale już widziałem, że na Last Stickerze oprócz tego, że masa Hiszpanów to zbiera, to już Polacy też się pojawili. Także pewnie będzie szybkie uzbieranie, dozbieranie. Ok. Puściutko, puściutko, nie ma nic. I sprawdzamy. Przewodnik pewnie taki. No tak, przewodnik, wszystko tutaj pokazane. Oczywiście, tak jak mówiłem, wszystko w języku hiszpańskim. Oro, diamenty, 18 kart. Brawo, Imparables.
Balon de Oro. No niestety, ja hiszpańskiego nie znam, więc nie podpowiem. O, i tutaj mamy zespoły i ile kart jest specjalnych. No ogólnie widać, że to Panini miało zamiar wypuścić tylko na rynek hiszpański i podejrzewam też Ameryka Południowa, wiadomo, Argentyna, Brazylia, bo tam to już to jest popularne. A wyczuli tutaj biznes w Polsce, że jest Lewandowski, to można szybko puścić też na Polskę i tak wydawali, że nawet nie ma tego w języku polskim, a tutaj po prostu na zestawy ewidentnie, jak widzicie, hiszpańskie nalepili nalepkę i tyle. Puszek jeszcze nie widziałem w Empiku, żeby były, pewnie lada moment też będą dostępne. Okej. I checklista kart mamy 471. O, tutaj jest fajnie wszystko rozpisane, ile jest kart. Możecie sobie zatrzymać i zobaczycie. Ok. O, plansza do gry i tutaj ta karta Invincible. No, gwiazdy La Liga. Ok. Teraz, żeby nie pomieszać. To jest nasza karta z Empiku. To są nasze karty. A zresztą zobaczcie, są fajne. Cena jest przekreślona, więc widać. I to są karty z zestawu startowego. I tutaj co? Malutka checklista, ale całkiem taka fajna, sympatyczna. Można sobie zaznaczyć. 471 i o, i limitki są w różnych takich. Aha, czyli megapack. To pewnie będą te trzy limitki, pewnie tak. Aha, w boksie Teen są te limitki, w Pocket Boxie te, w saszetce Premium te, w Premium Oro te, a te będą dodane pewnie do tego magazynu Jugon, czyli Jugon to jest pewnie Just Kick. Ale fajnie, że jest napisane, gdzie można trafić limitki. Ok. I album właśnie jest taki fajny, sympatyczny, bo jest podwójny, jak widzicie. Widzicie? Są jakby dwa albumy. Hop. Połówka. Tutaj połówka i drugi. Są dwa albumy w jednym. To jest fajne, bo tak naprawdę mamy tutaj do 540, czyli nie trzeba wkładać z dwóch stron, tylko pojedynczo do albumu. I tyle. I proszę. 14 poprzednich La Liga albumów. Ok. To za chwilę. Czyli tutaj pewnie będą te trzy limitki na pewno. O, niespodzianka. No ale to się domyślam, że to będzie trzy karty limitowane. No, Kroos, Torres, Morata. No, nawet widzicie tutaj na folii one są. Kroos, Torres, Morata. Ok. Hop. Nasze karty z zestawu startowego.
Leon, Cuadrado, Lamela, proszę. Imparables. Fajnie. Logo i Asensio. Kart mamy 6 w jednej saszetce. Hop. Diamante, logo, zwykła bazówka. Też tutaj nawet na tej saszetce zestawu jest napisane Con extra promotion purdes hasta 100 cards distance de la collection. Ciekawe nawet, co to znaczy, nie mam pojęcia. Widzimy, że jest przekreślona. Sobre cuatro. Może ta się będzie różniła na przykład jakimś zestawem, że będzie bardziej bogatsza. Nie wiem, nie mam pojęcia. Diamante, logo, bazówka. Czyżby tu wszystkie były takie, że znajdzie się jedno logo? Kod promocyjny, ok. Bazowa, bazowa. O proszę, Masterclass. O i nie ma logo. Mówiłem, że wszędzie są logo, a tutaj proszę, logo nie ma. I ostatnia karta z naszego zestawu startowego. Zabierzemy. Widzicie, już jest ta sama karta, powtóreczka. Super crack. Ok. I teraz nasza karta kupiona, 5 zł, chociaż 1 euro, a 1 euro to nie jest 5 zł, to jest obecnie jakieś 4,70. I co my tutaj mamy? Bazowe, bazowe, bazowe. Energy. Entradator, czyli trener. I bazówka. Także to by było na tyle. Zaprezentowałem Wam tą najnowszą kolekcję. Widzieliście, jak ona się prezentowała. Nie zapomnijcie o daniu łapkę w górę, zasubskrybowaniu kanału i pewnie będą kolejne filmy z tej kolekcji, a to przyjdzie z czasem. Także do zobaczenia w kolejnym filmie.